Jest tam Frankowski. Frankowski w polu karnym. Piątek! I co? I gol! 1-0! Polska zdobywa bramkę. Polska wychodzi na prowadzenie. Euforia, radość na PGE Narodowym. W końcu, w końcu i bardzo dobrze powiemy, na tę bramkę zasługiwaliśmy.
A co ja, Marcel, powiedziałem na początku spotkania? Bonello, oczywiście nie mówimy, że to jest słaby bramkarz, jednak po coś zagrał te 64 spotkania w reprezentacji, ale jednak to jest jego 120 gol stracony w reprezentacji Malty. To musieliśmy wykorzystać i fantastycznie, że taki gol padł. Mamy otwarcie wyniku na PGE Narodowym.
Patrzymy jeszcze raz. Karol indywidualnie, piłka do Modera. Moder, Świderski, gol! Karol! Karol Świderski, dublet! Karol Świderski, Polska 2, Malta 0, brawo!
Obudziła się maszyna Karola Świderskiego. To jest to, co my chcemy oglądać. W końcu mogę pochwalić w tym meczu Kubę Modera.